Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Marlena Rakoczy, jestem notariuszem z Torunia. W ramach Dnia Otwartego Notariatu będę dla Państwa odpowiadała na pytania. Pierwsze pytanie mamy od Pani Walerii. Ono brzmi: czy zapłacę podatek dziewiętnaście procent od sprzedaży mieszkania, które dostałam w spadku po bracie? Brat otrzymał mieszkanie w spadku po rodzicu, który zmarł w dwutysięcznym roku, a postępowanie przeprowadził w dwa tysiące dwudziestym roku. W tym roku brat zmarł, a ja jestem spadkobiercą i mam już akt poświadczenia dziedziczenia. Chciałabym sprzedać to mieszkanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czy zapłacę podatek, bo brat nie był właścicielem przez te pięć lat? Czy sytuacja prawna się zmieni w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku po upływie pięciu lat? Pani Walerio, drodzy Państwo, co do zasady takie pytania należy kierować do źródła, czyli do organu podatkowego, w tym wypadku Urzędu Skarbowego. Wedle mojej wiedzy tutaj podatek dochodowy, bo o ten podatek Pani pyta, nie wystąpi, ale tak jak już mówiłam na wstępie, prosiłabym zwrócić się do Urzędu Skarbowego. Pani Adriana. Mój ojciec jest zadłużony, ma niespłacone raty, pożyczki, kredyty. Sprawą zainteresował się też komornik. Czy jest coś, co mogę już zrobić, aby uniknąć w przyszłości przejęcia tych długów, na przykład po jego śmierci? Mam dwie starsze siostry, czy ta najstarsza może mieć problemy z tym związane, a może jego żona? Czy może można coś zrobić, aby zapobiec, zapobiec odziedziczeniu długów? Pani Adriano, w pierwszej kolejności może nakreślę, kto dziedziczy po tacie. Wedle Pani pytania tutaj jest, są dwie siostry, pani i mama, czyli cztery osoby, wszystkie panie dziedziczycie po jednej czwartej. Co można zrobić, aby zapobiec, zapobiec odziedziczeniu długów? Tato żyje, więc zalecałabym udać się do notariusza i sporządzić umowę zrzeczenia się dziedziczenia. Jeżeli Państwo nie zastrzeżecie inaczej, to taka umowa obejmie również Pani zstępnych, czyli Pani dzieci i tutaj rozwiązuje tutaj całkowicie problem. Pani Danuta. Mama chciałaby, aby po jej śmierci udział przypadający mojemu bratu nie dostał się w ręce mojej bratowej, ale był zabezpieczeniem dla mojego brata na przyszłość. Mój brat wszystkie pieniądze oddaje żonie. Jak to zrobić, aby jednak brat miał zabezpieczenie? Rodzice mają mieszkanie własnościowe, w którym mieszkają, a po ich śmierci będzie ono podzielone na mnie i na mojego brata.
Pani Danuto, no nie mam dobrych wiadomości dla Pani. W prawie polskim nie możemy ograniczyć własności, którą posiadamy. Proszę może stanąć na miejscu brata. Pani też by nie była zadowolona, gdyby ktoś próbował ograniczyć Pani własność, czyli to, co Pani już otrzymała po rodzicach. Można by było pomyśleć w inny sposób, żeby nie brat otrzymał tutaj spadek po rodzicach, tylko jeżeli Państwo nie chcecie, żeby ten spadek poszedł w ręce, że tak powiem, nie po krwi, no to ewentualnie można by było zrobić spadek na panią, a rodzice by ustanowili służebność na rzecz, na rzecz brata w testamencie windykacyjnym. Jest to jedno z rozwiązań. Ale generalnie rzecz biorąc tutaj nie możemy ograniczyć woli brata. Jeżeli będzie chciał, może przepisać swój udział na małżonkę. Pani Marta. Matka mojego partnera umarła. On wie, że mama ma długi i nic y, oprócz tego nie zostawiła. Co lepiej zrobić? Odrzucić spadek, czy przyjąć go do wysokości inwentarza? I tak nikt nic nie będzie mógł spłacić, bo mama nic mu nie zostawiła. Pani Marto, pytanie jest, kiedy mama partnera umarła, czy partner jeszcze ma czas na odrzucenie spadku? Przypominam tutaj, że mamy sześć miesięcy od chwili śmierci bądź od momentu, kiedy dowiedzieliśmy się o tytule swojego powołania. Zalecałabym spadek odrzucić, odrzucić, jeżeli Państwo macie już wiedzę, że są tylko i wyłącznie długi. Można przyjąć ten spadek do wysokości inwentarza, przy, przy czym proszę wziąć pod uwagę, że będzie trzeba zrobić albo spis inwentarza, albo wykaz inwentarza, w zależności kto będzie go sporządzał, czy notariusz, czy też komornik. Będą, będzie to Państwo kosztowało dodatkowy czas, na pewno nerwy, bo nie są to czynności, które sporządzamy na co dzień, więc jednak przychyliłabym się tutaj do odrzucenia spadku. Pani Dorota. Proszę o poradę dotyczącą najmu okazjonalnego i wymaganego przez wynajmującego oświadczenia, że wyrażam zgodę dla mojego syna i osoby współzamieszkującej z nim na przeniesienie się najemcy, najemców do mojego lokalu w przypadku zakończenia umowy najmu, wykonania egzekucji obowiązku opuszczenia lokalu wynajmowanego. Jak mogę się zabezpieczyć? Czy bezpiecznie i w jakiej formie mogę taką zgodę odwołać? Obawiam się mojego zobowiązania ewentualnego przyjęcia do mojego mieszkania osoby trzeciej czy wynajmującej lokal z moim synem. W tej chwili mój syn wynajmuje lokal, ale ze względu na koszt planuje podnająć drugi pokój za zgodą właściciela.
Jednak właściciel i notariusz żądają wyżej wymienionego oświadczenia zgody już przyszłościowo. Czy jest rozwiązanie, aby w trakcie obowiązywania umowy najmu zawartej notarialnie uzupełniać oświadczenie o adresie do przeprowadzki dla osoby trzeciej? Pani Doroto, myślę, że użyła tutaj Pani skrótu myślowego w zakresie napisania, że ta umowa najmu jest zawarta notarialnie. Umowę najmu nie zawieramy notarialnie, jest to zwykła forma pisemna. W taką umowę Państwo przynosicie do notariusza i na tej podstawie my możemy sporządzić oświadczenie o poddaniu się egzekucji. Jeżeli chodzi o zgodę, gdzie Pani wyraża zgodę na przyjęcie osoby trzeciej pod dach, od właściciela lokalu zależy, czy ta zgoda jest w zwykłej formie pisemnej, czy też z podpisem notarialnie poświadczonym. W każdej chwili Pani może tą zgodę odwołać. I w jakiej formie to będzie, zależy od tego, w jakiej formie Pani ją udzieliła. Czyli jeżeli udzieliła Pani ją w zwykłej formie pisemnej, to można odwołać ją w zwykłej formie pisemnej. Jeżeli udzieliła jej Pani z podpisem notarialnie poświadczonym, zalecałabym, żeby również zrobić to w tej samej formie. Jeżeli chodzi o tą osobę, którą Pani zamierzała przyjąć pod dach, a ta osoba już nie będzie miała lokalu zapewnionego z Pani strony, to ona ma obowiązek w ciągu dwudziestu jeden dni od momentu, kiedy dowiedziała się o tym fakcie, że nie ma już takiego lokalu zapewnionego, przedstawić właścicielowi lokalu nowe oświadczenie, gdzie wskazuje alternatywny lokal. Pani Ewa. Po śmierci mamy zostało mieszkanie, które dziedziczy jej troje dzieci. Siostra chce sprzedać mieszkanie, yy, przepraszam, siostra nie chce sprzedać mieszkania, tylko je wynajmować. Ja i mój brat się na to nie zgadzamy. Jakie jest rozwiązanie? Pani Ewo, mm, należało, mm, troszkę brakuje mi tutaj informacji, w jakiej wielkości jest to mieszkanie. Można by było rozważyć, czy można to mieszkanie podzielić i później w wyniku czynności prawnych bylibyście Państwo właścicielami każdy swojego mniejszego mieszkania, jeżeli jest to bardzo duże mieszkanie. E, natomiast jeżeli nie nadaje się to mieszkanie do podziału, e, to zaleciłabym tutaj dział spadku ze spłatą, czyli ta osoba, która otrzyma mieszkanie w całości, będzie zobowiązana do spłaty pozostałego rodzeństwa. Pani Elżbieta. Jak sporządzić umowę notarialną o wzajemnym dziedziczeniu małżonków? Jesteśmy małżeństwem po sześćdziesiątce. Nie spisaliśmy jeszcze testamentu. Chcemy, aby na wypadek śmierci jednego z nas drugi małżonek, małżonek rozporządzał spadkiem. Pani Elżbieto, wydaje mi się, że ma Pani tutaj na myśli testamenty wzajemne, ponieważ w polskim prawie nie mamy umowy notarialnej o wzajemnym dziedziczeniu małżonku, małżonków.
Każdy z Państwa, czyli Pani i małżonek, musicie osobnym dokumentem sporządzić swój testament. Forma tutaj jest dowolna. Możecie Państwo sporządzić testament w zaciszu domu, e, odręczny, czyli sporządzamy go własną ręką od góry do dołu, zaczynając od daty, piszemy testament i jest to jedno zdanie. Ja, imię i nazwisko, powołuję do całości spadku mojego małżonka, imię, nazwisko, imiona rodziców. Możemy podać PESEL, możemy podać datę, czyli te dane, które już na pewno się nam nie zmienią. I najważniejsze, proszę złożyć podpis. Pan Łukasz. W dwa tysiące osiemnastym roku zmarła mi żona i nie mieliśmy dzieci. Mieliśmy mieszkanie w kredycie od dwa tysiące szesnastego roku, które po jej śmierci zostało automatycznie podzielone zgodnie z prawem spadkowym. Czyli pięćdziesiąt procent mieszkania, dwadzieścia pięć procent na mnie i dwadzieścia pięć procent dla rodziców żony. Matka z młodszą córką zrzekły się spadku, ponieważ były tam również kredyty do spłacenia. Nie mam tych dokumentów, otrzymałem tylko taką informację. Na tę chwilę nie mamy żadnego kontaktu. Ojciec żony zniknął z jej życia w wieku dziesięciu lat i nawet nie wiedział, że córka zmarła i że ma po niej spadek. Nie zrzekł się go. Z tego co wiem, zmarł dwa lata temu i nie miał innych dzieci. Co mam zrobić, aby uregulować sytuację prawną z moim mieszkaniem? Panie Łukaszu, w pierwszej kolejności należałoby tutaj sprawdzić, czy faktycznie mama i następnie młodsza córka, czyli młodsza siostra pana żony, zrzekły się tego spadku. Jak rozumiem, nie mieliście Państwo przeprowadzonej sprawy spadkowej. Możecie Państwo taką sprawę przeprowadzić albo w sądzie i kończy się to stwierdzeniem nabycia spadku, albo możecie Państwo taką sprawę przeprowadzić u notariusza i jest to akt poświadczenia dziedziczenia. Proszę jednak wziąć pod uwagę, że w sytuacji, kiedy ustawowymi spadkobiercami tutaj jest pan i rodzice małżonki, powinniście Państwo wszyscy się stawić u notariusza. Jeżeli te osoby już odrzuciły spadek, to wtedy musi być jakiś dokument na to, czyli tutaj to oświadczenie o odrzuceniu spadku. Pan tego dokumentu nie posiada. Jednakże, jeżeli odrzucenie spadku było sporządzone u notariusza, to notariusz ma obowiązek przesłać te dokumenty do sądu spadku, czyli ostatniego miejsca zamieszkania pana żony. Więc zalecałabym tutaj ze względu na dostęp do tych dokumentów, ażeby złożył Pan wniosek do sądu o stwierdzenie nabycia spadku.
Pani Magdalena. Mam pytanie dotyczące danych z dokumentu notarialnego. Pokrótce. Przypisano mieszkanie własnościowe spółdzielcze na spadkobierców. Po czasie zauważyłam błąd. Numer aktu zgonu taty to przypisany numer i seria blankietu z Urzędu Stanu Cywilnego, a nie właściwy urzędowy. Co z tym zrobić? Innym to nie przeszkadza, ja mam wątpliwość, czy taki dokument nie potrzebuje korekty. Czy po fakcie taka korekta jest bezpłatna u notariusza, który ten akt sporządził? Pani Magdaleno, nam notariuszom też się zdarza zrobić pomyłki i żeby to skorygować, mamy możliwość sporządzenia protokołu, sprostowania protokołu oczywistej omyłki pisarskiej. Taki dokument jest bezpłatny, nie wymaga też Państwa obecności, co jest istotne. Otrzymacie Państwo od notariusza wypis takiego protokołu i jeżeli Państwo sobie życzycie, to również wypis tego aktu. On będzie już po sprostowaniu tej oczywistej omyłki i z tyłu w klauzulce będzie Pani widziała, że wypis aktu wydano po sprostowaniu oczywistą omyłką i będzie to już ten właściwy wypis. Pani Elżbieta. Zmarł syn mojej siostry, który był kawalerem i jedynakiem. Oboje jego rodzice nie żyją, zostawili mieszkanie spółdzielcze. Oprócz mnie miał jeszcze dwie ciotki. Chcemy sprzedać to mieszkanie. Co musimy zrobić? Czy te sprawy można załatwić w kancelarii notarialnej, czy w sądzie? I jakie będą potrzebne dokumenty? Pani Elżbieto, w pierwszej kolejności trzeba stwierdzić, kto nabywa spadek, czyli potrzebujecie Państwo dokument urzędowy, który to stwierdza. I takim dokumentem będzie albo akt poświadczenia dziedziczenia, który możecie Państwo sporządzić u notariusza, bądź postanowienie o stwierdzeniu spadku, które jest wydawane przez sąd. Jeżeli Państwo otrzymacie już ten dokument urzędowy, musicie Państwo zgłosić, co Państwo otrzymaliście w spadku do Urzędu Skarbowego. Dokonujecie tego na y, druku S D Z dwa. Y, Tam Państwo wypisujecie wszystkie elementy masy spadkowej. Urząd, jak już rozpatrzy i będziecie Państwo mogli wtedy złożyć wniosek o wydanie zaświadczenia, iż podatek od spadków i darowizn albo się nie należy, albo tutaj został uregulowany. Biorąc pod uwagę, że jest to syn pani siostry, jest to druga grupa podatkowa, więc tutaj podatek może wystąpić w zależności od tego, jaka będzie wartość tego majątku spadkowego, więc proszę to też wziąć pod uwagę. Do sprzedaży natomiast, jakie Państwo potrzebujecie dokumenty?
Przedmiotem tutaj będzie mieszkanie spółdzielcze. Nie napisała Pani, czy to mieszkanie ma księgę wieczystą, czy nie ma takiej księgi. Jeżeli nie ma księgi wieczystej, to notariusz zawsze Panią poprosi o podstawę nabycia, czyli w jaki sposób syn zmarłej siostry nabył to mieszkanie. Czy był to przydział, czy był to akt notarialny, czy było też to postanowienie sądowe. Następnie będzie notariusz Państwa prosił o zaświadczenie z Urzędu Skarbowego, że podatek został uregulowany bądź się nie należy. Poprosi również notariusz o dokumenty, z których będzie wynikało, że nie ma żadnych zaległości w opłatach za to mieszkanie, a także, że nikt nie jest tam zameldowany. Nowym dokumentem, który musicie Państwo przedłożyć, jest również świadectwo charakterystyki energetycznej. To jest dokument, który jest ważny na dziesięć lat. Jeżeli syn zmarłej siostry nie sporządził takiego dokumentu, to będziecie pań, Panie zobligowane taki dokument sporządzić, ponieważ trzeba go przekazać nowemu nabywcy. Pani Klaudia. Posiadam nieruchomość w kredycie hipotecznym na mnie razem z partnerem. Chcielibyśmy zacząć wynajmować moje mieszkanie. Natomiast chciałabym, aby rozliczającym się z, wyna- z wynajmującymi był mój partner. Czy umową użyczenia lokalu mogę przepisać mieszkanie terminowo, nieterminowo do użytku własnego przez partnera, a ten następnie wynajmował moje mieszkanie? Pani Klaudio, umowa użyczenia co do zasady jest umową nieodpłatną. Może Pani przekazać partnerowi w taki sposób swoje mieszkanie. Proszę tylko, żeby w tej umowie było zapisane, że jest to przeznaczone na najem, ale tutaj kwestie podatkowe to bym już radziła udać się do właściwego urzędu skarbowego i dopytać się, jakie to będą dla Państwa konsekwencje. Pani Jolanta. Moja zmarła matka prawdopodobnie zostawiła testament. Gdzie mogę się o tym dowiedzieć? Prawdopodobnie też wyrzekła się mnie. Czy w tym przypadku mam prawo do zachowku? Pani Jolanto, jak rozumiem, ma Pani na myśli testament z wydziedziczeniem, czyli gdzie została Pani pozbawiona prawa do zachowku. Gdzie może Pani się o tym dowiedzieć? Jeżeli był to sporządzony testament notarialny i wolą Pani mamy było, abyś, aby został zarejestrowany w notarialnych rejestrach testamentowych, to może Pani udać się do dowolnego notariusza z aktem zgonu mamy i poprosić o sporządzenie protokołu z poszukiwania testamentu. Przy czym proszę wziąć pod uwagę, że mama mogła sporządzić testament notarialny, ale on nie jest zarejestrowany, bo nie miała takiej woli.
W takim wypadku z aktem zgonu musi Pani przejść po notariuszach i zapytać, czy taki testament został sporządzony. Oczywiście sprawdza Pani te kancelarie, które są w okolicy mamy, gdzie Pani przypuszcza, że mama mogła udać się do notariusza i taki testament sporządzić. Równie dobrze mama mogła sporządzić testament odręczny, czyli jest on gdzieś albo schowany u mamy w domu, albo jest w czyimś posiadaniu. Trudno jest mi tutaj się określić w tym zakresie, ponieważ Pani też nie pisze, czy był jakiś kontakt z mamą, na jakiej podstawie ma Pani taką wiedzę, że mama sporządziła testament i ten testament był negatywny w stosunku do Pani. Proszę też wziąć pod uwagę, że jeżeli chodzi o podstawy do um, tego, żeby Panią wykluczyć tutaj w prawie do zachowku, to są przesłanki ściśle określone w kodeksie cywilnym. I też jest pytanie, czy mama Pani nie przebaczyła, bo jeżeli mama Pani przebaczyła już po, po sporządzeniu tego testamentu, to nie mogła Pani wydziedziczyć. Więc y, zalecałabym sprawdzić u notariusza najbliższego, czy został taki testament zarejestrowany. Jeżeli to się nie uda, to niestety będzie trzeba przejść i poszukać. Pan Piotr. Mój stryj, który zmarł w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, sporządził testament notarialny, w którym zapisał mi cały swój majątek. Jest to mieszkanie o wartości dwieście trzydzieści tysięcy złotych i niewielka oszczędności w banku około dwudziestu tysięcy. Ja jestem osobą zadłużoną na około sto tysięcy. Nie mam w tej chwili żadnego majątku, ani ruchomego, ani nieruchomości. Moje dochody podlegają zajęciom komorniczym. Jeśli przyjmę spadek, będzie on zajęty przez komorników. Czy mogę w ramach obowiązującego prawa coś zrobić, aby przysługujący mi spadek przekazać na rzecz pełnoletniego dziecka lub żony? Panie Piotrze, pana stryj zmarł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Sporządził testament notarialny. Pytanie, czy ten testament został już otwarty? Czy ma pan tylko wiedzę od rodziny stryja, że ten testament jest sporządzony na pana? Jeżeli on już został otwarty i pan nabył ten spadek, to tutaj niestety już pan przekazać tego majątku nie może. Znaczy, może pan przekazać, tylko będzie to z pokrzywdzeniem wierzycieli, co może się okazać, okazać, że ta czynność będzie podlegała wzruszeniu I niestety nie będzie to dla Pana korzystne. Proponowałabym jednak rozliczyć tutaj z tego spadku, gdzie wychodzi, że jest dwieście trzydzieści tysięcy, tutaj dwadzieścia tysięcy jeszcze jest w banku, czyli mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Rozliczyć to Pana zadłużenie, to będzie w sumie sto pięćdziesiąt tysięcy, które jeszcze zostanie. Myślę, że to jest dla Pana najbardziej korzystna wersja w tej chwili. Pani Alicja. Jestem właścicielką mieszkania w bloku, mam dwóch synów i chciałabym zapisać to mieszkanie po połowie każdemu z nich. Chcę zaznaczyć, że jestem emerytką. Potrzebowałabym informacji, jak zrobić to zgodnie z prawem, a także, jeśli to możliwe, aby było w miarę tanio. Pani Alicjo, ma Pani dwóch synów. Moje pytanie, czy posiada Pani również małżonka? Jeżeli jest małżonek, to zalecałabym sporządzić testament, gdzie Pani powołuje do całości spadku swoich synów. E, Można, żeby było tanio, czyli tak jak już mówiłam, proszę sporządzić testament samodzielnie. Piszemy taki testament własną ręką od góry do dołu kartki. Od góry jest to data, może być też miejscowość, gdzie jest, sporządzamy ten testament. I ja, imię i nazwisko, powołuję do całości spadków w równych częściach moich synów. I tutaj Pani wymieni ich imiona, imię ich ojca, datę urodzenia, miejsce urodzenia, czyli te rzeczy, które się nigdy nie zmienią, a także podpis. Pani Beata. Jestem w trakcie sprawy rozwodowej z mężem. Rozwód bez orzekania o winie, bez podziału majątku. Posiadamy dwa mieszkania. Współwłasność małżeńska, które chcemy przypisać w formie darowizny na syna. Czy możemy to zrobić, zrobić w trakcie trwania sprawy rozwodowej, jeżeli nie wnieśliśmy o podział majątku? A jeżeli nam się nie uda, to czy przy, po rozwodzie będzie można przekazać darowiznę, uniknąć w ten sposób podziału majątku? Czy wartość posiadanych nieruchomości podajemy my według cen rynkowych, czy należy je wycenić przez rzeczoznawcę? Pani Beato, w każdej chwili możecie Państwo dokonać darowizny. Proszę tylko wziąć pod uwagę, że do momentu, kiedy rozwód nie jest prawomocny, to Państwo jesteście we wspólności ustawowej majątkowej małżeńskiej. Z chwilą, kiedy rozwód się staje prawomocny, w tym momencie macie Państwo już współwłasność i wtedy przekazujecie synowi po jednej drugiej. Jeżeli chodzi o wycenę, jeżeli nie ma e, między Państwem m, kłótni w tym zakresie, jeżeli Państwo jesteście zgodni co do ceny rynkowej, to możecie Państwo samodzielnie podać tą cenę. Jeżeli natomiast jest tutaj niezgoda w tym zakresie, to zalecałabym, żeby zrobić to przez rzeczoznawcę majątkowego. Drodzy Państwo, mój czas się skończył. Dziękuję Państwu serdecznie.
I zapraszam do dalszego oglądania naszego kanału.